W ósmym odcinku na ósmym odcinku z recenzji. Dzisiaj recenzja płyty polskiej Taco Hemingwaya Szprycer. No tak, jest to przedostatnia płyta Taco Hemingwaya z dwa tysiące siedemnastego. Według mnie najsłabsza płyta Taco Hemingwaya. Postanowiłem, że zacznę ten recenzowanie płyt Taco od jego najsłabszej płyty, żeby potem przechodzić do coraz tu lepszych. A Taco naprawdę lubię. Co powiem o tej płycie? Może tutaj wam tak będę ten pokazywał od środka i tak dalej. Co powiem o tej płycie? Płyta jest dobra, ale jest trochę za mocno przesadzona z autotunem. Jest trochę przekoloryzowana, żebym tak powiedział. Choć Taco jest tak bardzo dobrym raperem, który też dobrze używa tego autotuna. Ale no jednak jest to trochę przejedzone. Co mogę powiedzieć o najlepszych kawałkach? Mi się najbardziej podobało, choć, ale to kiedyś ten kawałek mi się tak przejadł, że to jest po prostu ten Dele Alli, no i może trzydzieści pięć. Na pewno najpopularniejszym kawałkiem z płyty jest Nostalgia, która jest tak przehajpowana, że to jest po prostu... No i ten autotune to się po prostu boli, jak wchodzi ten autotune. Ale naprawdę płyta ogólnie jest dobra. Nie jest to słaba płyta. Może to jest tak jak w przypadku Metalliki ze Stranger. To jest płyta dobra, ale jak na wykonawcę jest ona słaba. Bo Taco Hemingway jest według mnie świetnym polskim raperem. Tyle, że on nie ma ten. Tyle, że właśnie ta płyta nie ma takiego polotu od niego jak na przykład Trójkąt, albo chociaż z nowszych, no to Wosk, albo potem Cafe Belga. Już myślałem, że Taco Hemingway się trochę zatraci i już dobrej płyty nie wyda, ale Cafe Belga pokazała, że Taco nadal umie dobrze rapować. I to bardzo dobrze. Ale Cafe Belga w innym odcinku będzie. Tak, co do tych odcinków jeszcze, może na bok ten na razie odłożę tą płytę. To mam na razie bardzo dużo materiału do recenzowania, bo mam dosyć bardzo dużo płyt. Więc jeszcze odcinku będzie ten, będę też się starał jakieś nowe formy wprowadzać. Na razie macie odcinki codziennie, co jest dosyć trudne, ale się w miarę udaje. Nie wiem, jak to będzie potem. Tak, tutaj macie Jeszcze środek? Może przejść, przejdźmy do ostatecznej oceny. Płyta jest, powiedziałbym, że troszeczkę delikatnie lepsza od płyty Metalliki. Postawiłbym sześć i jedną czwartą, ale nie, nie chcę wam tego tak mieszać, więc będzie sześć i pół na dziesięć. Bo płyta ogólnie jest dobra, ale jak na wykonawcę taka średnia. Z tą myślą was zostawiam. I mimo tego, że ta płyta nie jest taka dobra, to polecam ją przesłuchać. I nie polecam od niej zaczynać kariery Taco Hemingwaya, słuchania Taco Hemingwaya. Jak chcecie zacząć słuchać Taco, tak żeby tak mieć pojęcie o jego twórczości, ten według mnie idealny jest Marmur. Marmur jest idealny do zaczęcia słuchania Taco Hemingwaya, bo tam dostaniecie dużo tego rapu Taco Hemingwaya i w takiej jego formie ten, tam się też dowiecie trochę jego historii na kawałkach takich jak Żywot. Tak, tą płytę polecam sobie zostawić tak na koniec, jak słuchacie różnych płyt Taco od początku do końca, to polecam tą płytę na koniec sobie zostawić. Ja tą płytę dosyć inaczej słuchałem, bo to była moja pierwsza płyta Taco. O czym miałem na początek o nim takie średnie zdanie, ale jak potem przesłuchałem takie płyty jak Trójkąt albo Umowa o dzieło, no to był tak wyższy poziom, że po prostu, no wiecie co. No i to by było na tyle, pa.